Powrót z wakacji. Lato się skończyło i wszyscy rysowali w przedszkolu powrót z wakacji. Na każdym rysunku ten powrót wyglądał inaczej. Jacek narysował samolot, bo wracał samolotem. Robert pociąg, Basia autobus, a Karolina narysowała 6 psów. O, zachichotał Jacek. Ona była na biegunie i wracała psim zaprzęgiem. Na psach jechała? Zawtórował mu Robert. Pokazała im język Karolina. Wie, że to nieładnie, ale jest zła. Z czego się śmieją, skoro jej powrót z wakacji naprawdę tak wyglądał. No może jeszcze tylko samochód powinna dorysować, bo wracała samochodem z tatą, babcią, Myszką i Balbiną. Myszka i Balbina to właśnie te dwa pierwsze psy na rysunku. Jechali maluchem i babcia śpiewała piosenkę. Gdy wakacje już przeminą, Karolino, dobrze spotkać się z rodziną, Karolino. Pewnie, że dobrze, przytaknęła Karolina, ale na razie to myśmy się spotkały tylko z tatą. Mama i Karol czekają w domu, oznajmił tata od kierownicy. Nie masz pojęcia, jak Karol przez te wakacje urósł. Twoi bracia też pewnie urośli, powiedziała Karolina do myszki i westchnęła. Wiesz, tato, mnie się zdaje, że Myszka i Balbina też powinny spotkać się ze swoją rodziną. Balbina na pewno stęskniła się za dziećmi, a Myszka za braćmi. Wobec tego pojedziemy od brata do brata, zdecydował tata i nastąpiła seria rodzinnych spotkań z czarnym kudłatym klaksonem, który mieszka w warsztacie samochodowym u pana Muchy i razem z nim reperuje maluchy, z brązowym pędzlem, pomocnikiem pani Tosi malarki, z piegowatym ciapkiem, przyjaciel pana Cukierka, hydraulika i z misiem, który razem z panią Wiśniewską sprzedaje w kiosku gazety. I dlatego właśnie na rysunku Karoliny przedstawiającym powrót z wakacji Jest sześć psów, bo jechała od pieska do pieska. Koniec, kropka i kreska. Szkoda tylko, że nie wiadomo, co sobie pięciopsiaczki w czasie tych rodzinnych spotkań opowiadały. Zapachów nie można narysować, a psy nie porozumiewają się słowami, tylko zapachami. Babcia mówi o tym tak. Kiedy się spotkają, to bardzo są rade, ale co tam słychać? Nie zapyta żaden. Jeden do drugiego psim ogonem machnie i zaraz niuchają. Co u ciebie pachnie?